Oj, za wysoko jest. Chyba sobie na budynek skoczę. Albo... On jest na budynku, czy nie? Można kupić coś u niego? Nie, gość się przodu. Znowu kurwa zginiemy. Teraz mnie rozdupcy. Nie mam broni na razie.
<laughs> Gościu wleciał w bota z jedną. Nie żyją już.
A, ale pogadać można.
Tam broń leży. Tu.
Wziąłem już jedną.
Niebieską?
Chodźmy na ten drugi. Masz go zaznaczony, bo już mnie nie. U mnie zniknął.
Trzeba z jednym i z drugim pogadać?
No.
Tu.
A w drugą stronę? Na różowy.
No. Tak, tak. No i chuj.
Co chuj? Strzelaj w nich. Co masz?
Jones, już późno.
Mało bańko słona albo pistolet maszynowy, sobie kupię pistolet.
Chyba zasłużyłem na odpoczynek. Po pierwsze, my obaliliśmy króla Olimpu. Po drugie, nie. Obserwowałam Megalodona. Nie podoba mi się, co widzę.
Megalodon.
Co mnie to? Wróć w towarzystwie.
Co teraz?
Zadać przeciwnikowi obrażenia podczas używania dopalacza w pojeździe. Czyli trzeba by ich przejechać.
A no to patrz.
Bum. Super. Hehe. O, jeszcze jeden.
O!
Oj. Oj.
O, tego nie chciałem.
Coś ci zrobił.
Niż barierę.
4 na 100 mam. 4 obrażenia zadaliśmy komuś.
A ja mam 0.
A, okej. Jedziemy tym samym autem.
To ciekawe.
Chyba że nie śledzisz zadania.
Przed nami. Śledzę.
Zniknął. O. O, tutaj. Boty, ale. Al Capone zabiłem. Al Capone. Boom, motherfucker. <clears throat> Chyba się nam auto pali. Dalej się nam auto pali?
Nie.
Fajnie.
Trzeba strzały.
Ja mam taki podstawowy ekwipunek w ogóle. 3 bigi, jedna pompka, jeden i dwa nadrobne.
Tam były broni.
No ale tam nie widziałem nic ciekawego, powiem szczerze.
O. Pamiętasz to miejsce z wczoraj?
Nie.
Kaktus i skrzynka, najlepsze miejsce.
Tak.
Oni chyba na arenie się biją.
To włącz radio i gramy dużo. Ale nie trzeba, tu jest radio. Nie widzę tu nikogo.
Tu są.
Chyba że...
Tu.
A, to spierdzielamy, bo to tak nieładnie tutaj. Oni pilnują wejść. Zamiast bawić się, to się kurwa stoją i atakują wszystkich, co są w środku.
Tyle tego, no.
Ale chyba nie dostają tak.
Teraz zostali, bo ruszyli się.
O, tak.
Ale my zginiemy.
Muszę poczekać, aż się naładują. <clears throat> Musimy spierdzielać. Nie mamy palnika.
Tak. Ale mamy skrzynkę.
O, kurde. No fajna, fajna skrzynka.
<clears throat> Wiesz co zrobimy?
O!
Nie szalej jeszcze.
Nie chciałem. Mapę chciałem przybliżyć. I się nie da teraz. Będziemy strzelać teraz? Tam?
Nie.
Co?
Zaznaczyłem sobie skrzynkę, żebym za każdym razem pamiętał.
Zaznaczyłeś?
Mhm.
A, na mapie.
No, na różowym jest skrzynka zawsze.
No. Też chciałem to zrobić. Tylko mówię ci, że jak przybliżam mapę, to strzelam sobie.
Gościu.
Chciałbym chyba zejść z działka. Gdzie on jest? Tu?
Uciekł. A on i biegnie do sejfu. Kurwa, źle pojechałem. Naokoło pojedziemy teraz.
Okej, to zwiedzamy.
Wiesz, co będziesz robił przy sejfie? A co masz w ręku?
Siusiaka?
Aha.
A, że ten pada.
To siaka, tak.
A rogalska superwiewiórka, która odkryła, jak przyzwać puszkę Pandory, to moja siostra, Waleria.
Boom. <laughs> I drugi. Boom.
Więc jakby uważam, że powinnam naprawić ten postępujący
Chyba wlazł do środka. Najlepiej.
No, najlepiej, bo
bałagan.
Ja wiem.
o to mi chodziło.
Ja wiem.
Musisz wiedzieć, że nadzieja zwykle podskakuje do największego trapa, jakiego znajdzie.
Muszę poczekać, aż się naładuje.
Trzeba więc upewnić się, że jesteśmy w formie.
Bo wjeżdżaj tyłem. <laughs>
Wzięła się na Megalodona.
Ja nie wiem, czy on żyje jeszcze.
Żyje, biega.
Zlikwidowałem mu jakiś razor. Wow. <laughs> Do 170, 210. Ktoś inny nas atakuje z tyłu.
Nie, <laughs> tak.
Uuu, baby. Ale fikołka. Ten tu dalej tutaj?
Tak, tamten zwiewa.
Uuu, fikołka. O kurwa, nie ma auta. O nine. O nine. Ja idę do sejfu. Chodź do sejfu.
Pamiętaj, że tu gościu.
Obłowiony, ale okej. Leczysz mnie, czy czekasz?
Chodź na drugą stronę.
Okej.
Mam apteczki i 3 mini. 5 mini. Patrz, czy idzie.
Mam <clears throat> 3 biegi mam. Idzie. Hehehe. Uuu, pieniążki przyleciały i inne takie.
Mam już niebieski.
Ale ja.
A. Jest tu jakaś pompka fajna.
Złotą wziąłem.
A. <laughs> Kolejni. Stój tu. O, tak się bawicie. A to no nie wiem, czy tam są. My to rozwalimy tu, a tam nikogo nie ma. <clears throat> Jest tu tak?
Bloknął się przez to, że my tak nawalamy.
No. A dobra. <laughs> Kolejni?
Monetka przy tobie jest. Ale zostaw ją jako ten, podpuchę.
No nie ma tu nikogo. Chodźcie, kurwa. O Jezu, z autem wjeżdżają. <clears throat> Próbują w sensie. Bum, bum, bum. Idą. Nie idą. Jadą? Nie jadą. Jest, idzie, idzie, idzie. Niespodzianka, kurwa. <laughs>
Spokojnie, mam apteczki.
O fuk. Mamy dwie.
Tutaj jest jeszcze jedna.
Koniec zabawy, kurwa. Szkoda.
Mamy medalion. Chodź, bo auto nam zostawił u góry.
A, okej.
14 graczy tutaj rozjebaliśmy.
Aha. Nie, no sami się rozjebali.
Gościu.
A! Bum. Nasze auto. Kurde, musimy uciekać.
To. Oni już uciekają.
Też ich mocno wzięło.
Dawaj ten.
To, a.
Apteczkę. I biga ci rzucę. I trzeba jakieś... Albo jedziemy się naprawić.
No.
Albo nie wiem, telefon masz.
Mam telefon. Wiem. O, dobra.
Co? Mhm. Tak, dokładnie. Zobaczmy, czy palnik jest. Dawaj, dawaj, dalej. Ale pewnie nie będzie, znając życie. No już do nas prują.
Jestem.
Palnik. Patrz, czy palnik jest.
A.
Albo ja. Nie strzelaj, żeby nie wiedzieli.
Tam strzelać będą. Ale tutaj ktoś idzie.
Aha.
Albo nie.
U góry, nad nami mogą być.
Nie, to jest Fata Morgana. To mi migało te tory tutaj. O, skrzynka.
Nie ma żadnych.
Jeszcze się odrodzili na koniec.
O. Ulala.
Widzisz ich tam.
A, nic. Strzelać? Dobra.
Chyba nawet nie dolatują, co?
Nie wiem właśnie. Najwyżej będą mieć fajerwerki. O, dolatują troszeczkę.
No nie. Czekaj, podjadę trochę.
Mhm. O, benzyna. Ha!
O!
Kurwa. Co to było?
Masz rękawice, nie?
No. Lecimy?
Tak, podlecimy rękawicami jak już.
Gdzie? Bo ja lecę.
Czekaj, czekaj.
Chyba zjebałem. Zjebałem.
Gdzie żeś poleciał?
Do nich, nie? Tak miało być?
No ty zjebałeś, bo czekałem. Nie poczekałeś na mnie.
Nie. Bo jak już leciałem w powietrze, to nie wiedziałem, gdzie mam lecieć. No to jesteś ty i sześciu.
Oni mają samochód?
Dwóch z nich ma. Może jeden tylko, bo widzę rozwalony.
Oni też mają tutaj u góry, ale nie mają te.
O. Lekkomyślnie się zachowałem. To przez ten telefon mnie rozkojarzył. Zapomniałem, że już finał. O! Oj, nie. Uciekaj może chyba.
Tu kolejny.
O. Co ty gadasz? Siedząc na drzewie i się lecząc. O, mój Boże.
No, ja ci nie byłem potrzebny. 9 likwidacji, 6 asyst.
Ja mam gotowość, nie mogę nic zrobić.
A.
Jakby co.
Powrót do lobby.